Myślę, że rozmiary tego prowadzenia.
Tak, tak. Przy, przy tym, o czym, o czym mówiliśmy, że Dakar namierzy w tytuł, to tak naprawdę chyba skład
Chociaż Indianie też są mocni z Sullivanem, Piotr, Piotrkiem Protasiewiczem czy, czy Pukiem Iversenem, czy Toninho Lindbeckiem skutecznym też w tym sezonie.
Lindbeck. No Lindbeck świetny sezon. osiemnaście punktów bodajże w Łodzi, potem
Źle zaczął Grand Prix może, ale, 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 ale ligowo daje radę.
ale ligowo dla R K M, dla R O W.
No i widzimy już obsadę wyścigu czternastego. Ten wybieg no, może już zdecydować o tym, że piraci tego meczu nie przegrają. Obsada wyśmienita. Kołodziej, Crump, Hancock, kask biały, Dobrucki, kask żółty. No jeśli Hancock utrzyma e, tą, mówiłem, tendencję trójkową, no to tutaj mm, trzy punkty, no wygrana, jeżeli wygrają bieg Piraci w jakimkolwiek stosunku, no to wygrają też ten mecz.
No, będzie mu ciężko, ponieważ rywali ma nie byle jaki. W tym przypadku jest tutaj z drugiej strony Jason Crump i Janusz Kołodziej.
Janusz z pierwszego pola,
Janusz z pierwszego,
Rafał Dobrucki po jego prawej ręce, w kasku żółtym. Dalej będzie ustawiony
Jason Crump w kasku niebieskim, w białym Herbie Hancock.
Jason Crump i Herbie białym. Myślę, że e, mówiłeś, że start nie decydował, ale te starty Hancocka w dniu dzisiejszym, one decydują o tym, że on jest pierwszy. On nie wygrywa na dystansie dzisiaj, on tam spokojnie wychodzi spod taśmy i wtedy sobie e, znakomicie, e, e, kiedy nie musi.
Trudno, żeby wygrywał, kiedy nie musi, tak?
Tak, no zobaczymy, jak pójdzie mu tym razem.
Zobaczymy, jak będzie tym razem.
Rafał Dobrucki, kask żółty, biały Hancock, niebieski Crump i czerwony z pierwszego pola Kołodziej.
Świetny start w tym momencie pary Piraterny. Prowadzi Rafał Dobrucki, za nim Herbie Hancock, trzeci Kołodziej, czwarty Crump. I tak naprawdę w przypadku chyba tego wyniku, tego wyniku, dowiezienia tego wyniku, no mamy już po meczu. Świetna jazda parą.
No na pewno mamy po meczu. Jeszcze tam goni, Crump znowu ma problemy ze sprzętem a, i znowu jedzie z tyłu, natomiast goni ich trochę Janusz Kołodziej.
Crump goni, goni, ale myślę, że tak doświadczona para jak Rafał Dobrucki i Herbie Hancock nie pozwoli sobie odebrać już tego podwójnego zwycięstwa. Zresztą widać, Rafał Dobrucki bliżej krawężnika, Herbie Hancock szerzej. Świetna jazda parą, dwojący się i trojący z tyłu Janusz Kołodziej, ale nie pozwala odległość na zaatakowanie świetnej tej pary Piraterny. Myślę, że w tym biegu już się nic nie wydarzy. Herbie Hancock wysforował się teraz na prowadzenie, bliżej krawężnika Rafał Dobrucki, I tak kończy się ten wyścig.
I sensacja staje się faktem, bo Piraci wygrywają dzisiaj już w Vetlandzie, to już wiemy.
pięć do jednego.
Kolejna trójka Hancocka, dwa punkty Dobruckiego, jeden Kołodzieja. jeden pięć, trzydzieści osiem czterdzieści sześć, no i wielka radość w obozie gości, no bo nikt się chyba nie spodziewał, że oni tutaj są w stanie wygrać, ale widać, że nieprzypadkowo już rok temu tu jeździli dobrze i toczyli, toczyli bardzo równy bój, no a dzisiaj mieli takich e, herosów, można powiedzieć, Speedwaya w swoim składzie jak Hancock, Dobrucki e, i e, Przemek Pawlicki. No także ważne punkty dorzucili inni, Monberg coś tam, coś dołożył Davidson, coś dołożył Sundström i Janowski. No i stąd jest sukces ekipy Piratów, której zapowiedzi w kontekście tej dzisiejszej postawy, że oni powalczą może o coś więcej niż tylko półfinał, no wcale nie muszą być takie bezpodstawne.
Świetny wynik, świetny wynik. Pamiętam, że jak rozmawialiśmy o szansach, tak naprawdę no, skład Piraterny Motala jest dosyć równy. Była kwestią zagadki to, jak pojedzie Przemek Pawlicki po tych wszystkich wydarzeniach, perturbacjach z klubem, no ale świetny występ dla mnie.